Czasem z Tomkiem mamy taką myśl, myślę, że jak większość ludzi, że mamy dosyć wszystkiego i chcemy właśnie uciec do domku w lesie, bez ludzi, żeby była cisza, spokój, tylko my we dwoje. I tak się cieszę, że znaleźliśmy to miejsce, bo to jest dokładnie tak miejsce sobie wyobrażam, jak mamy takie momenty w życiu. Więc fajnie, no. Teraz mamy taką ciszę, spokój, relaks na kilka dni i taki zwolniony tryb życia. No fajnie by było jeszcze się od internetu odciąć i od telefonów, ale ja nie potrafię. <laughs> Po prostu uwielbiam to. Uwielbiam i to sprawia przyjemność, nagrywanie, uwiecznianie tego po prostu i dzielenie się tym z wami. Ale i tak no ograniczam do minimum po prostu korzystanie z telefonu i z internetu.